Dzień dobry wieczór, z tej strony CialnyGD, a jest ze mną też Racjonalizator.
Witam wszystkich serdecznie.
Gdzieś tutaj. Witamy Was oczywiście w najnowszym update'cie z Medieval Dynasty, gdzie wiemy już troszeczkę więcej, więc y, jest dobrze. I teraz tak, zaczniemy od tego, że potrzebujemy czarny barwnik. I robimy się go tutaj w stole zielarskim, przy barwnikach i jest taki ciorny. Racjo mówił, żebym... Racjo, nie mamy glinianych misek.
<laughs>
Błagam cię, powiedz mi, że jest gdzieś jakieś miejsce, gdzie znajdziesz... Nie wiem, nie wiem. Czy mamy glinę? O, to jest bardzo dobre pytanie. Czy mamy glinę? Bo jeżeli mamy glinę, to ja pójdę sobie do warsztaciku, jeżeli go znajdę, i zaraz sobie narobię tyle glinianych misek, że normalnie to ci to szok.
Trzy sztuki.
Ile?
Trzy sztuki
Tylko ty...
gliny.
Tylko tyle mamy?
No tyle w magazynie jest. Właśnie jestem w magazynie.
No to co to za bieda? Gliniana miska, trzy sztuki. A są potrzebne dwie. Na jedno... O Jezu, ale... No, no i cały misterny plan.
A na, sto na stołach nie ma nigdzie. Tutaj jak były rozstawiane.
A nie wiem, jak ktoś rozstawiał gliniane miski, a po co?
Tutaj był pewien...
To ja teraz mam chodzić po stołach i miski zbierać ze stołów.
Nie, drewniana miska. Nie, nie.
Nie ma.
Drewniane rzeczy są i oczywiście ich nie podnoś.
Dobrze. Rozumiem. Niech będzie. No dobra, mamy dwa przynajmniej, więc wiecie, nie jest źle. Coś już tutaj mo- mo- możemy zacząć. Słuchajcie, wychodzi na to, że jak wyciągniemy młotek i mamy te tak zwane dekorowanie, to zacznijmy najpierw od kolorów. Niestety nie starczy nam na wszystko, ale przynajmniej coś będzie, tak? I teraz tak, o, ocieplona ściana, dekoruj i tutaj jak widzicie mamy kolor i jeszcze wzór. Więc to już jest fajne. Kolor. I teraz możemy, o, tutaj bardzo ładnie widać teraz jest czerwień, pomarańcz, żółć, zieleń. Ja bym powiedział błękit, fiolet i ciemność. Nie no, czarny. Ja bym powiedział fioletowy, tak typowo twitchowy, albo zielony typowo xboxowy, ale on tak nie wygląda aż tak mocno zielony, więc bierzemy fiolet. No, no i mamy taką oto piękną y, ścianę. Więc zróbmy tak z resztami. Znaczy z resztami. Tyle, ile się da.
<laughs> Z pozostałymi.
Z pozostałymi. O, dziękuję. Teraz będzie, że nie umiem w język polski. Ale jeszcze, zobaczcie, możemy sobie dodać do tego wzory. I możemy dodać właśnie albo wzory takie roślinne, no nazwijmy to kaszubski. Kaszubski jeden to jest różany. Teraz musimy znaleźć coś, co będzie do tego koloru fajnie pasowało. I zwierzęce są wzorki. Tutaj mamy ptaszki. Oj, chyba moja wizja y, nocna się skończyła. Racjo, zapalisz światło?
O, dzięki. Mamy y, rybi, to tak bardziej dla ostoi. Jakie tutaj są zwierzaczki? Bo ja nie widzę wszystko. Widzę chyba jelonka jakiegoś czy coś.
Nie wiem, czy to nie jest krówka na górze, to białe łaciate.
A, tak, tak. No to są krówki, dziki takie tam i ostatni to jest chyba...
O.
O, witam żonkę.
<laughs> Tam chyba wilk jest w ogóle, jest dzik,
Tak, to z, z drapieżnikami.
ee, jelonek.
Dobra, to weźmy takiego. To bierzemy tego. Uwaga! Ciach. Też zapalę. No i zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Czekaj, czekaj, ty masz tutaj... Można na to wejść? Nie można.
Nie można, nie można. Trzeba tak... Z daleka trzeba podziwiać. Piękne rzeczy podziwia się z daleka.
<laughs> O, <laughs> gdzie ty wlazłeś?
Dobra, tutaj też polecimy z fioletowymi. Zobaczymy, na ile ścian mi starczy. Na niedużo. Ale to wiecie, tak typowo po sąsiedzku, z tyłu i od strony ściany, nieważne, nie widać, tak? Najważniejsze jest to, co jest na przodzie i na tym boku, na którym widać, więc powinno być cacy. Jeszcze ciekaw jestem, jak tutaj wyglądają właśnie te dekoracje. Aha, one są, tak jak widzicie, na dole, więc wydaje mi się, że tutaj w ogóle nie ma sensu tego robić.
Może być. Podświetlam ci bardziej górę.
A, okej. Okay. Czekaj, może tak schowam. O, pięknie to wygląda. Kurczaczki, no naprawdę. Yy, już mi się to wcześniej podobało, jak w Ostoi widzieliśmy, ale tutaj, wiecie, jak to już jest nasze, to to już jest zupełnie inna bajka. Super. Naprawdę super. Ale skoro mamy jeszcze trochę... <laughs>
Też niedźwiedź jest tutaj.
No, no to dobrze, to będę, będzie jak ja, że stary niedźwiedź mocno śpi. Ale kochani, tak jak sobie pomyślałem, mamy tutaj przecież na, naszą tawernę, w której pracuje moja małżonka. Pomyślałem, że ojejku, patrzcie, jaka tutaj imprezka. A widzicie, ja chcę tutaj wam ładnie udekorować, że tutaj fajnie by było też właśnie
I don't get why some people don't like the smell of fish. I could eat them all the time.
dodać trochę koloru, nazwijmy życia.
Hand me a fish wife, and I'll give that a try.
Zobaczmy, których kolorów mamy tak stosunkowo dużo. No niebieskiego jest dużo, ale potem niebieski z czerwonym, jakby na to nie patrzeć, przydadzą nam się na...
Each day is a happy day because you're by my side.
<clears throat> Przepraszam. Niebieski z czerwonym na y, tworzenie fioletowego barwnika, więc te sobie zostawmy i weźmy sobie na przykład tutaj y, żółty.
Bring my relatives over.
O. Jeszcze to jakoś ładnie udekorujmy. Niestety tutaj, wiecie, tak ciężko. Teraz zobaczmy, który wzór do żółtego będzie ładnie pasował. Szkoda, że tak... O, weźmy tego z kwiatkami. Tu jest czerwony, dwa czerwone, dwa zielone, jeden pomarańczowy. No, ale wydaje mi się, że tak będzie fajnie. O. O. Prawda? A nie, ty, ty nie jesteś. Myślałem, że to jest racja, <laughs> przepraszam.
<laughs>
<laughs> Tak, prawda? A to nie ty. Ładnie?
Ładnie.
No to dobrze, to się cieszę, to robimy resztę ścian też na żółto. Ciach. I tak będzie trochę inaczej. Teraz pytanie właśnie to mnie zastanawiało, czy w środku... A widzicie, w środku też się zmienia kolor. O kurczę, na to nie wpadłem.
Nie? Tu, czyli można i tu, i tu.
Tak, dokładnie, to jest fajne akurat.
No, czyli dwa razy <laughs> więcej towaru.
Nie szukaj dziury w całym.
His nose into my business, I don't poke my nose.
Nie no, w każdym razie tak, pomysł jest bardzo fajny.
Bardzo żółty aktualnie. Mam nadzieję, że mi starczy do końca.
A tam pod, pod dachem, tam na górze też można?
Tak, można, można, tylko chciałem zobaczyć, czy, czy, mi, czy mi starczy.
A, dobrze, dobrze, dobrze.
No.
No dobrze.
No. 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 O. I tutaj też zrobimy może ten y, wzorek ładny. To był chyba ten z... O, ten to był chyba, prawda? Ten z różami. Wzór roślinny dwa. Jak się nie mylę.
Tak.
To są róże, prawda? Nie, to nie są róże. To są bratki. Dobra, ja, wiecie co, ja, ja tak na wszelki wypadek stąd wyjdę, żebym się nie zbłaźnił, nie? Dobra, a ty jaki kolor byś chciała, ma małżonko? W środku. Jak szalejemy, to szalejemy. Nie wszystko zużyjemy, ale zobaczycie, będzie pięknie. Ej, polecimy w czerwień w środku? Czy w niebie... Nie, no w niebieski to nie. Ale w czerwony? Fajnie wygląda. Czy nie?
No na pewno inaczej niż bez.
A to tak. To na pewno. Dobra, lecimy w czerwony. Czerwony też ładny. Dobrze, że dachu nie można też kolorować. A ten górny... No, stać nas jeszcze. Kurczę, jeszcze nas stać. Dobra. Jak szaleć, to szaleć. I zużyliśmy cały czerwony barwnik, ale kochani, warto było. Naprawdę było warto. Moim zdaniem to wygląda super.
Prawda, Racjo?
Prawda?
Słuchaj, no właśnie, no ja, ja, ja usiądę, bo coś chciałeś mi powiedzieć ważnego.
Posłuchaj. Tak. Yy, zauważ przy... Czekaj, czekaj, jak teraz siedzę, to nie widzę. Jak tu wstać? Przy yy, rączce, czyli to, co masz w ręku,
Mhm.
z prawej strony i nad tym kółeczkiem dużym, białym, masz dwa budynki.
Mhm. Tak.
Czy wiesz, co to jest?
No właśnie nie wiem.
No i ja już wiem.
Dobra, oświecaj mnie.
Jest to zasięg magazynu żywności i zasięg magazynu zasobów. Czyli w, jesteś, że tak powiem, w zasięgu i w tym momencie możesz bez noszenia materiałów coś wybudować, coś stworzyć, tak jak właśnie barwniki robiłeś.
Mhm. O panie!
Czyli idziesz do kuźni i robisz sobie narzędzie.
Mhm.
Nie potrzebujesz mieć przy sobie materiałów.
No to super. Czyli to oznaczają te, te, dwie, te, te dwa domki, te dwa budynki.
Także tak, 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 tak.
No to...
Znalazłem to, wpadłem na to. No i jest po prostu super, że idę do kuźni i robię powiedzmy buławy, czy tam przetapiam rudy i nie muszę mieć tych rud przy sobie.
Mhm.
I know only one
No fakt, że jak je przetopię, to już mam przy sobie, no i muszę je zanieść.
No to to jest... No tak. Ale...
Ale no to jest po prostu super. To jest game changer, changer ze względu na to, że no jednak nie trzeba teraz iść do magazynu, tłoczyć się jeden przy drugim, czekać aż ten weźmie to, tamten tamto, bo coś tam ma wybudować.
Mhm.
Właśnie domek na przykład, na ścianę brakuje, na dach brakuje, tu deska, tu, tu zabrakło patyka. Nie, wszystko jest.
To jest rewelacja. To, to, to jest naprawdę takie, powiedzmy, przyspieszenie i ułatwienie, że wow.
Yy, I w razie czego choć, yy, jeżeli, czekaj, gdzie tutaj coś można zbudować? Tu na przykład do kuchni.
Mhm.
Ja tylko zerknę, co tutaj możesz. No dobrze, powiedzmy wejdziemy chleb i chleb pszenny.
No, ja mogę wszystko. No.
Wejdź sobie.
Piec. Dobra, chleb. No i chleb pszenny.
I tylko, tylko nie rób na razie, tylko najedź.
No widzę. Znaczy, pokazuję obok, znaczy po lewej stronie jest zero, czyli to, ile ja mam przy sobie aktualnie, chociaż mam jedno jajko.
I widzisz woreczek, woreczek to jest to, co masz przy sobie, a skrzynka to jest to, co jest w magazynie.
Tak. W magazynach nawet.
W magazynach, w magazynie. No tak, tak.
Mhm.
W każdym razie nie masz przy sobie tych rzeczy i po prostu tworzysz.
Rewelacja.
No super.
To, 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 jest, to jest świetna rzecz. To, to naprawdę trzeba powiedzieć, że y, oj tak.
Bardzo duża, duża zmiana na plus,
To nam zaoszczędzi bardzo, ależ to bardzo dużo czasu i nerwów, i biegania, i latania z przeciążeniem, więc y, dziękujemy bardzo.
czyli, czyli wychodzi na to, że pierwsze co się będzie budować gdzieś, to magazyny, a później dopiero na przykład kopalnie.
No, oj tak.
<laughs>
No właśnie, no to jak już widzieliście, tam już część domków y, jest. Ja, ja się zastanawiam, kurczę, szkoda, że nie ma różowych, bym Stevie'emu zrobił. <laughs> Bo on akurat ma ocieplony dom jako, jako jeden z nielicznych, bo y, te właśnie farby, kolory i wszystko tylko działa na ocieplonych, dlatego tak jak ja jeszcze miałem nieocieplony i próbowałem coś pomalować, wiecie, no nie, nie byłem w stanie znaleźć na poprzednim odcinku. No ale teraz, teraz już wiemy, jak to działa. Kurczę, ładnie to wygląda, naprawdę ładnie.
No, ładnie, super.
No to trzeba, trzeba przyznać, że jest to kawał świetnej roboty. Słuchajcie, y, też wiem, y, właśnie, a znalazłeś te podsumowanie, te takie gdzieś było, aha, na samym końcu jest, o, widzę, podsumowanie produkcji. Dzisiaj. Aha, jest pokazane, ile jest wyprodukowanych, a ile jest na przykład zużytych. O kurczaczki. Z żywności ile zeszło czego, z rzemiosła. Zobacz sobie racjo przy tym, ten o, ostatni wskaźnik, to jak ja wyjdę sobie zobaczysz.
No. Nie, no ja patrzę na streamku.
Aha, bardzo, bardzo fajne. To, to trzeba przyznać, że o, łącznie, no to łącznie chyba od czasu początku, nazwijmy to, tej aktualizacji, czyli od dzisiaj, ale <clears throat> super, to, to, to jest kolejna świetna rzecz.
Ja nie wiem, nie wiem czy to... Aha, bo tu jest... Aha, łącznie, to tak, tak.
Mhm. Ja jeszcze się zastanawiam, bo wiem, że gdzieś na mapie jest jakiś specjalny kamień, powiedzmy, upamiętniający jednego z twórców i kurczę, nie wiem, gdzie on jest. A chciałbym też go znaleźć.
Co ten nasz pieszy tam robi?
A wiesz, że to jest bardzo dobre pytanie. Fajnie by było wiedzieć w ogóle, kto to jest. Szkoda, że nie można, nie wiem, kliknąć na niego i halo, a... Ale poczekaj. Łowiectwo, wydobycie...
Słuchaj, a czy to nie jest ktoś pracujący gdzieś tam przy krówkach, czy gdzieś?
No to co, to on by stąd szedł naokoło? Jak on ma tutaj drogę? Błagam cię, nie mów.
Słuchaj, no wiesz...
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Tak. Dobra, znaczy, że potrzebne są nam no, nowe połączenia drogowe. Witajcie, nasze zwierzątka. Spójrzmy, jak tutaj to wygląda. Gdzie tutaj nie ma przejścia? Dobra, już wiem, dlaczego on tamtędy szedł. Pełzł nawet bym tak rzekł. Bo nie ma dróg w, na, w najważniejszych miejscach. I to jest nasza wina. To się nie ma co ten. No.
Tutaj powinna być zrobiona droga, żeby jednak było przejście. On mówi, nie ma drogi, to nie idę. Ja jestem kulturny człowiek, ja tylko po drodze chodzę. Dobrze. Rozumiemy, szanujemy. Tutaj gdzieś była też częściowo droga, to też fajnie by było tak. Dobra, tutaj, tak jak widzicie chyba. Mhm, świetnie. Teraz tak jak mamy niszczenie, o, to przy niszczeniu widać, gdzie jest droga. I teraz zróbmy sobie tak. Ciach. No, halo. O. Może gdzieś tak o. Do. No. Do, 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 do. Do tego miejsca. I teraz postaramy się tutaj. Mam nadzieję, że ten kamień nie będzie nam przeszkadzał. Jakie przeszkody? Jakie przeszkody? Ty przeszkód w życiu nie widziałeś.
Maybe if I pretend that I'm busy, no one will notice that I don't have jobs.
Dobra. O, i to już od razu wygląda lepiej. Teraz jeszcze raz się spójrzmy. <clears throat> Przepraszam. O, a teraz ktoś nagle sobie spoko- ten sobie idzie bokiem. Ja już, ja już was ludzie nie rozumiem. Dobra, ja bym chciał się teraz znaleźć tutaj i z tego miejsca też zrobimy linię prostą, żeby nie było, więc wiecie, więc to już tak z wszystkim tutaj, żeby było wszystko ładnie, pięknie. A, może dlatego się nie da zrobić linii prostej, bo tutaj się drzewka trzęsą. Ale zobaczycie, nie ma to tamto. Dobra, teraz spróbujmy jeszcze zrobić taką, wiecie, prostą linię, tak idealnie, równiutko do przodu. Mam nadzieję, że się uda. Znaczy, znając mnie, to i tak i tak pewnie będzie krzywo. Ale nieważne. Chyba. No i co teraz? Idealnie na drzewo, nie? Idealnie. A co teraz jest drzewo? Yy... Drzewo teraz blokuje plac budowy. Racjo, ty jesteś gdzieś w moim pobliżu?
Tak. No w ogóle tak.
Dobra, a byłbyś w stanie mi tak, ja bym cię ładnie poprosił, a to, a to nie jesteś ty znowu. Dobra, to zrobimy inaczej.
Już, bo...
Bo tutaj jest jedno drzewo, które nie chce mi się dać. One mi tutaj blokuje przejście. A to idealnie po prostu się ustawiło na środku. Ja wiem, że ja to zrobiłem świetnie. A ty jesteś daleko, tak?
Nie, no już jadę. dziewięćdziesiąt metrów.
Dobra.
Aha, poczekaj, bo się um, wypadek miałem. <laughs>
Spojrzymy. Mhm. Leci! Mój rycerz na białym koniu. O, to jest, to jest złe drzewo. Czy jesteś w stanie mi się go pozbyć, przyjacielu mój drogi?
Mhm. Mogłeś powiedzieć, że chodzi o wycięcie drzewa, to idę po siekierę. No nie powiedziałeś, myślałem, że wykopać albo coś.
No nie, wykopać potem też. A łopatę masz?
Bo no właśnie łopatę mam.
Łopatę wziąła, ale siekiery nie wziął. Ja zawsze mam siekierę i łopatę przy sobie. Podstawowe narzędzia musisz zawsze mieć przy sobie, przyjacielu, bo to wiesz, nigdy nie wiadomo, co mi odwali.
No wiesz, w tym wypadku akurat staram się tak nosić.
No, żeby za ciężko nie było.
No super.
No tak, to...
W magazynie nie, nie ma w magazynie żadnej siekiery, nawet drewnianej.
Dobra. Dobra, dobra, dobry już... Sam sobie dam radę. Sam to zrobię.
Już aż szkoda o tym mówić. Dobra, żelazna siekiera, chodź.
Kurczę, jeszcze kłody. Myślałem, myślałem, że te kłody będą gdzieś tam... No, myślałem, że będą spadać gdzieś w twoją stronę. Ale nie. Dobra, no i widzicie, i to był, i to był ten największy problem. Teraz tak, gdzieś tutaj jest już pole. O, tu jest pole. Więc do tego miejsca lecimy. O, powiedzmy do tego tu.
I'm parched.
Ciach. I teraz stąd do, do tej dróżki. O, idealnie. Rzekłbym, że nawet. Jeszcze niech to będzie mniej więcej równo.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. A, bo ty wzdłuż pól chcesz to zrobić, tak?
Czekam, czekam. Tak, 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 tak. O tak.
No dobrze.
O tak. Dobra, żeby, no żeby tutaj jakoś to wyglądało.
Nie, bo... Dobrze. Dobrze, dobrze. Jak tutaj staniesz, to zobaczysz, co mogłem mieć na myśli, ale myślę, że to jest dobre rozwiązanie.
My mouth's dry.
Widzisz, że tam dalej masz drogę na przełaj. Myślałem o tym, żeby na przykład zrobić tutaj jako skrzyżowanie w tą stronę, ale to by nie pasowało z polami.
A. Nie, tam dobrze jest.
No i dobrze.
Dobrze jest.
Zygzaki też mogą być.
Tak, oczywiście. Wtedy wiesz, to jest jakieś urozmaicenie. Um, dobra, na razie tak.
To jest dobrze.
Bo też nie wiem, jak tam daleko pójdzie w miasto. Dobra. No to to mamy, to mamy. To opcję bierz wszystko już pokazywaliśmy ostatnim razem. Też było dobrze.
I'm thirsty.
Dobra, ja po pierwsze muszę iść się napić. Coś dużo muszę pić ostatnio. Chyba, chyba dużo pracuję. Istnieje taka możliwość. Dobra, to się tak napijemy się.
I teraz wiecie co? Jak już, jak już poszliśmy tak do przodu, że już jesteśmy przy tej nowej aktualizacji, że wszystko fajnie się rusza, że mamy piękną żółto-czerwoną tawernę, to ja idę zagadać tutaj do pani pracującej w tawerni, mianowicie mojej małżonki. Słuchaj, wiem, że jesteś w pracy,
Welcome, dearest.
ale jest sprawa. Myślę, że jesteśmy gotowi na dziecko. Co o tym myślisz? Kocham cię tak bardzo, że byłabym zaszczycona, mogąc mieć z tobą dziecko. Spotkajmy się w naszym domu po dziewiętnastej.
No.
No, też tak myślę.
Okej. Mhm.
No to jeszcze po szaliku, żeby było tak super mega dobrze. To wspaniałe, nie powinieneś, ale mógłbyś. Dobra, to my się spotkamy po dziewiętnastej.
Have a good day.
No schowaj młotek, ty... Co za gość. Czekajcie, spójrzmy, która jest godzina. Jest piętnasta. No to mamy, rację, mamy trzy i pół godziny. Coś jeszcze możemy porobić, ale niedużo, bo zaraz będę zajęty.
Hmm. Tu jest chata wydobywcza. No,
Chata wydobywcza jest od razu przy kopalni, tak a propos.
no właśnie, wrzucam łopaty.
A kto tutaj chodzi? Sędziwój. Sędziwój, a co, czego ty tutaj szukasz, przyjacielu? A, tam byliśmy ostatnio. Co to jest? To jest orzeł. A ty się tak nie boisz, sędziwój?
Close to a hen house.
Lepiej nie zbliżać się do kurnika w nocy. Kury niedawno rozdziobały dwa lisy, które próbowały się tam zakraść. Co? To my mamy takie agresywne kury?
<laughs> Od nas się uczą.
Aha, no tak. Nam to nikt nie podskoczy. Zobaczymy, jak z daleka widać ten mój... O, widać jak ładny, zobacz, taki ładny fiolecik. No. No, tylko z tej strony nie ma. Ale zobaczycie jeszcze, dobijemy jeszcze te barwniki, tak? Spokojnie, to jeszcze dojdziemy do tego. Zobaczycie, zobaczycie, jeszcze będzie fajnie. Dobra, czy coś jest jeszcze takiego z tych rzeczy w aktualizacji, o których powinniśmy powiedzieć? No na pewno ja bym chciał znaleźć właśnie ten, nazwijmy to memoriał właśnie jednego z twórców. O, ja się tutaj zatrzymam. No i to, to mi się podoba. Jeszcze tylko sobie szybko spojrzę, no bo fajne jest to podsumowanie domu. Fajne jest też to, że teraz jak budujemy domy, to nie musimy się bawić właśnie w zmienianie tego, tylko zobaczcie, są już na przykład właśnie z drewna, z kamienia, z plecionki, wszystkie, wszystkie rodzaje domów. W sumie fajnie, no bo wcześniej jak były tylko raz, dwa, trzy, no to no okej, było okej, wtedy się wszystko zmieniało, a tutaj mamy już wszystko pokazane od A do Z i nawet są pokazane wszystkie materiały, ile mamy, ile potrzebujemy, więc to jest wow, tak? To, to jest naprawdę też świetne ułatwienie.
Tak.
Czy coś jeszcze tam było takiego? Ja jeszcze sobie spojrzę tak na, na szybko. No na pewno właśnie to, na pewno malowanie, na pewno te presety domów, co były pokazane. Yy, no, ten, no, ta ekonomiczność, stakowanie itemów. A jeszcze jest jeden, yy, jedna umiejętność, ona się nazywa pełne skupienie. O co z nim chodzi? Czekajcie, tryb skupienia. Może zobaczmy, to jest gdzieś w umiejętnościach. Zobaczymy właśnie w którym, w którym miejscu. Może gdzieś coś jest, o czym, o czym jeszcze nie wiemy. Sobie prze-, przejrzymy szybko. Nie wiem, może albo ja nie widzę, albo, a, albo nie wiem, o co chodzi z tym pełnym skupieniem, z tym trybem pełnego skupienia. A to zobaczymy. Ewentualnie, jeżeli ktoś, ktoś coś wie więcej, to, to, to bardzo chętnie. Dobra, to nie jest tak, że ja tutaj, wiecie, stoję i, i gadam i czekam, bo jeszcze dwie i pół godziny zostało i żebym chciał tam jakoś specjalnie ten czas zużyć, ale słuchajcie, zobaczcie, o teraz mamy tutaj na przykład pomost i jak sz-, dużo szybciej dałoby się na przykład coś zrobić. A właśnie takie pytanie, czy teraz już można? Nie, nie można umieszczać na wodzie. Myślałem, że już można umieszczać na pomoście. To wiecie co, to przy okazji zobaczmy, czy...
Drzewa, momeria, nie znajdziesz, bo to jest na drugiej mapie.
Czego nie znajdę? A, drzewka pełnego skupienia.
Drzewa.
Ups! Yy, no dobrze, to zobaczę.
Znaczy tego, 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 Boże,
To, to jest na single playerze.
tak.
Dobrze. I wszystko rozumiem. Widzicie, i, i, i to jest właśnie to. Jak my się uzupełniamy razem z racjonalizatorem. Znaczy w sumie dobra, to ty więcej wiesz. Ale ja więcej gadam głupot, więc się uzupełniamy. Dobra, niech będzie. Jest dobrze!
Jest dobrze. <laughs>
Dobra, czy tutaj są jacyś bandyci, bo ostatnio byli, a ja bym jeszcze chciał posprawdzać, jak tutaj można z wami porozmawiać po swojemu. Wydaje mi się, że fajnie by było, jakbyśmy zbudowali sobie jeszcze jakieś tak zwane centrum szkoleniowe. Treningowe. Wiecie, o jakie centrum chodzi. No i teraz pytanie, czy... No tak, tu jest wszystko chyba dalej puste, czyli jak już raz was splądrowaliśmy, to już nic więcej nie będzie, prawda? Nikt tu nie mieszka.
Na to, na to wychodzi.
Rany, to wy tak żyjecie? A szkoda, bo mogłoby być tak, że na przykład by się właśnie raz na jakiś czas y, odradzali. Bandyci w tamtych miejscach może tak. Dobra, jeszcze jelonka na koniec. Dobrze.
Jedną strzałą. Jeleń poszedł na jednego strzała. Dobra, to teraz tak, skurujemy jelonka, a przy okazji możemy zobaczyć właśnie, jak nasza osada wygląda z drugiej strony. To jeszcze na koniec. Tutaj nie ma żadnej dzikiej zwierzyny takiej, której ja się powinienem bać. Nie, nie ma. Najgorszym drapieżnikiem jestem tutaj ja. O. Uuu. Ale to ładnie wygląda, muszę powiedzieć. I to bardzo ładnie. Fajna ta nasza mieścina. Dobrze, kochani, słuchajcie, no to, to teraz troszeczkę krócej. Nie, nie uwiniemy się w tych takich standardowych trzydziestu minutkach, ale wydaje mi się, że też pokazaliśmy, co nieco jest fajnego w tej nowej aktualizacji. I oczywiście jak będziemy więcej rzeczy odkrywać albo więcej materiałów mieć, żeby y, zająć się kolejnym przemalowaniem całej wioski, bo jednak chyba troszeczkę na to zejdzie. E, dobra. E, wy tak naprawdę? A nie jest wam zimno? A, bo to matka... Czekaj, nie, to nie jest matka z synem. Chciałem powiedzieć matka z synem, a to jest wiek osiemnaście i szesnaście, ale czy on nie jest trochę przykurczem jak dla ciebie? Morsują normalnie, no szkoda, że w ubraniach. Słuchajcie, kochani, jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę i nie zapomnijcie o kanale, żeby go zasubskrybować oczywiście. A jeżeli chcecie być bardziej na bieżąco, to wpadajcie na Twitch T V slash CialnyGD, gdzie jak wiecie pojawiamy się zawsze według harmonogramu. Tym samym żegnam się z wami ja oraz jakże...
I ja. <laughs> I ja.
<laughs> Właśnie i on, czyli racjonalizator. Więc...
Trzymajcie się.
I baju, baju. Widzisz, ja mówiłem, że się dopełniamy.